Siema. Witajcie. Witam was na live'ie. To jest zło w czystej postaci. Ultimate Custom Night. I chcę to gówno przejść. Tak, to będzie rzeźnia, to będzie rzeźnia, to nie będzie przyjemne, to będzie rzeźnia, to będzie złe, to będzie okropnie złe, to będzie straszne. Serio, nie żartuję. Boże święty, ja nie wiem. Jest tak gorąco na tym dworze, że to jest okropność. Tam dosłownie wytrzymać się nie da. Dobrze myślę. Aj! Ole blisko! Ojeju. No i już nie żyję, bo to i Freddy, to i Freddy, to i Freddy, to i Freddy. Come on! Come on! Właśnie o to chodzi. Ja wytrzymam tylko minutę i to jest cały mój progres. To jest w skrócie cały mój progres. Wiecie, jak ja mam to zrobić? A jeszcze na tego kutasiarza trzeba pieniądze zebrać. To nie są jedyni. Springtrap też nie. Jeszcze marionetka. Po co oni tu marionetkę dali do tego? To dobra, nie, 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 nie. To będzie masakra. No ty szczylu! Morda.
To jest rzeźnia.
Uh-oh, how unfortunate.
Nie! Didi! Didi, idź stąd!
Uh-oh, how unfortunate. I know how much you liked.
A! A! Mam nadzieję, że to da na challenge'a. Dobra. Szukaj kasy! Kurde! Kurde, skąd ty się tu pojawiłeś?
My fault.
No morda, klapku! Chodź! Fredzio, chodź! Przytul się do mnie. A, no jeszcze ty, no tak. Zapomniałem o tobie. You hear that? Around, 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 around. Fajnie. Dobra, co się będzie pierdzielić, lecimy 50-20. A, Nie! Jak? I słychać nawet nie było! Tu mam taki bajzel. Po co ja się tym chwalę? Kurde, mój mikrofon! Ale kurde, no... Dobra, wolna przestrzeń. Szybko. Nie da się tego.
Mr. Hub's got
To nie jest możliwe ogarnianie tych wszystkich animatroników. Jak? Nawet nie zacznę, to już ginę. No, zamknąłem ci drzwi przed ryjem, ty śmieciu. O, ty kuś! Dobra, lecimy z Old Friends. A! No szybko! No come on! Jak miałem to zrobić?
If I get jump scared, you
Jak miałem to zrobić, no? Jak miałem to zrobić? Chamstwo. Ach, fajnie mi to krzesło skrzypi, to nie moje akurat. A! Nie poszedł górą, czyli może iść tędy. Lisiasty.
Uzi. Nie, no właśnie! Się zastanawiam, czemu on tak nie przychodzi tak długo.
It's not my fault. I have these fat.
Tutaj Freddy też śmieciu. Wątpię, że to przejdę. O! A! Lefty! Założyłem ci maskę! Myślę, że to nie jest nawet takie trudne do obczajenia. Na nim musi być cisza całkowita. To on trzeba, ona tylko raz się pojawia. Chyba może dwa razy. Na nim trzeba założyć maskę, na niego też trzeba założyć maskę, a jego trzeba odgonić latarką, na niego trzeba kupić pluszaka i na nią też. Na nią trzeba zamknąć drzwi, ale jeżeli jest 100%, znaczy <clears throat> 100 stopni, 100 stopni w naszym pokoju, w tym biurze, to wtedy to nie działa, po prostu nie działa, więc jakoś, a na nią tylko trzeba. To w sumie nawet łatwe do obczajenia, tylko trzeba na Music Mana bardzo uważać i na innych. Nie. I ona jak się szybko tu pojawia, że w takim błyskawicznym tempie. Won.
Dobra. Poszedł sobie.
Yar, what can I do for
Stary, poratuj mnie fastcoinami, proszę. Spadaj. Uuu. Oba, jest druga w nocy. Zawsze zamykać prawe T. Jak uruchamiam kamerę. Teraz otwórz. Teraz uruchom. Czekaj, gdzie jest Power AC? Tu jest Power AC. Nie, to nie jest Power... Kurde, gdzie jest Power AC? Tu jest Power AC. Teraz. Kurde, nie! Nie zauważyłem go! Nie, nie. A tak blisko byłem, kurde! Kuźwa. Uff, dobra, to było ciężkie do ogarnięcia. Uff. Chill, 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 chill.
Yar, who touched me bird?
A! Uff.
A, aha, ale zamknąłem mu drzwi. Przecież zamknąłem mu drzwi. Aha! He can't be stopped by the office door. Ona też. Mhm. Czyli na nich trzeba uzbierać. Czyli okej, czyli już wiem, ale jakoś nie pojawiał się zawsze. Ale słyszałem, że tutaj jak się zamknie, to oni wtedy nie przychodzą, te animatroniki. Cholera. No znowu, no weź, dopiero co poszło. Morda klapki.
Yar, who touched me bird?
Paskojny stary! Chica, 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 chica. No, zamknę, no przecież założyłem maskę! Nie, nie gram w to. Nie gram w to. Strzeli mnie coś zaraz. Ja mam nadzieję, że coś wam się tam spodobało. Ale to jest po prostu cierpienie. To jest cierpienie ta gra. To nie jest miłe. To jest po prostu cierpienie. To jest serio cierpienie. Dobra, ja mam nadzieję, wrażenie, kuźwa. Ja mam nadzieję, że wam się spodobało. Pamiętajcie o zasubskrybowanie mojego kanału i obserwujcie mojego Twitcha. Tak, to jest to samo AnatoGamesPL, tylko że po prostu A z małej jest. Więc wchodźcie, wchodźcie, obserwujcie i pamiętajcie o obserwacji, że tam też Znaczy tam to akurat tylko robię na PlayStation transmisję. No i, no ale wpadajcie, wpadajcie. Jest tam co pograć sobie. Mam tam co pograć sobie. No a live będę robił na YouTube, będę na komputerze albo no też czasami na konsoli, ale no. Ale pamiętajcie, wpadajcie. No. To cześć.